Była przeginka. Ja pierdolę. U nas osiemnasta szesnaście, no. No tak, bo tutaj jest pięć godzin, u mnie jest jakby pięć później. U was jest pięć wcześniej. Eee, ale słuchajcie, wczoraj zjadłem to ciastko, które wrzuciłem u siebie na stories. <laughs> Ja pierdolę. Za mocno to kurwa gówno było. Powiem wam, że jeszcze tak do tej pory e, tak jeszcze ciężko mi jest trochę. Nie, jeszcze nie doszedłem do siebie. A to tyle godzin minęło. I co, pomogło? Czy pomogło mi zasnąć? O, poleciałem jak zasnąłem, słuchajcie, w moment. Hejka Czarnulka, cześć, cześć. Zasnąłem, słuchajcie, w sekundę. Naprawdę, autentycznie, ale było mi tak ciężko, słuchajcie, wstać. Miałem zajebisty problem, żeby się podnieść. Ehm, wstałem, położyłem się spać, nie wiem, o siódmej, o ósmej, coś takiego. Eee, a słuchajcie, wstałem o trzynastej trzydzieści, ale tak się źle czułem, byłem taki... Eee, byłem taki zmieciony, że dopiero po, potem jeszcze poszedłem na trening, bo zrobiłem jeszcze dzisiaj trening e, Muay Thai. Mm, poszedłem na Muay Thai. E, wróciłem. I jeszcze byłem do tej, ja w ogóle do tej pory jeszcze jestem taki, taki kurczę ten, ten. Mm, co było w tym ciastku? T H C. Tam było T H C. Ech, kiedy wracam? No nie wiem, czy tutaj tak mogę zbytnio mówić, tak, ale... Kurczę... Powiem wam tylko tyle. No jak już tak... Albo nie. Nie powiem wam tego. Eee, nie powiem wam tego. Nie powiem wam, kiedy wracam. Coś wszyscy szukają atencji na twoim nazwisku. No to prawda, kurczę. Dobrze, to przynajmniej wiedzą, gdzie można szukać dobrze. <laughs> Przynajmniej dobrze, że wiedzą, do kogo... Nie, bardzo się cieszę, że wiedzą, w którą stronę iść i do kogo. Witam, czy masz jeszcze bluzy? Jasne, że mam jeszcze bluzy. Oczywiście, ale to ci odpiszę po live'ie, bo mam teraz live'a. Lukas mówił, że w sobotę. Eee, jaka cena bluz? dwieście trzydzieści złotych za bluzę razem już z przesyłeczką kurierską. Okej. Czy drogie tu jest życie? Nie, raczej nie. Raczej, raczej życie tu jest... Ja bym nawet powiedział, że tanie. Ja bym powiedział, że to jest to życie tańsze jak w Polsce. Ile ważę? Mm, ostatnio nie trenuję siłeczki, więc pewnie gdzieś ważę gdzieś w okolicach, no nie wiem, dziewięćdziesiąt jeden, dwa kilo, może trzy, nie wiem, bo tutaj, tutaj jak na wakacjach, może podjadłem trochę, może mnie trochę wodą zalało, chociaż powiem wam, że trochę, trochę, trochę coś tam zalało.
Coś tam, jakiś tam prześwit brzucha jest, co prawda, ale troszkę zalało. Jednak te, jednak te picie alkoholu, powiem wam, niestety momentami jest zgubne. Jak radzisz sobie z tęsknotą? No kurczę, no ciężko mi jest, nie? No ciężko, no wiecie, to jest męczący temat, jak się kogoś kochało, kocha, się za kimś tęskni. No to jest ciężkie, nie? Ale jakoś, słuchajcie, no trzeba sobie radzić i tyle. E, tutaj widziałem, e, ktoś mi zadał pytanie, ile trwał lot? No właśnie, powiem wam, kurczę, te loty są straszne, bo poprzedni lot trwał łącznie chyba dwadzieścia cztery godziny. Eee, eee, dobry parę miesięcy, <laughs> ale to był bajt, że mnie zamknęli do więzienia. Matko i córko. Przecież to był bajt, widzowie. Jak było za kratami? Ja nie siedziałem. <laughs> Ja nie siedziałem za żadnymi kratami. Przecież to była taka beka. Amadeusz wstawił dla zwały, że mnie zamknęli do więzienia, ale powiem wam, że ten filmik, który on wrzucił do siebie na Insta Stories, byłem w szoku, bo a faktycznie z profilu to, wygląd- to wyglądało, jakbym tam siedział ja. I ja do coś. I ja mówię, matko i córko, czy ja wczoraj byłem taki zrobiony, że ja tak czegoś nie pamiętam, że ja w ogóle na dołek trafiłem, ale mówię, że piszę do niego, przecież że to nie ja i tak dalej. On mówi, no tak, tak, ale bajta sobie zrobiłem. Także śmiesznie było. Także było śmiesznie. Słuchajcie, widziałem, że były pytania odnośnie tego, że odmówiłem walki z, off, yy, z Lukasem. No dobrze, to się troszkę do tego ustosunkujmy. Jeśli już tak wszyscy o wszystkim rozmawiają yy, i to jest już w internecie, no to chciałbym powiedzieć, jak to wyglądało. Na samym początku, jeszcze zanim miałem wybieranego rywala na Prime dwanaście, została złożona mi propozycja walki z Lukasem. To fakt. Na samym początku. Na samym początku. No, przepraszam was. No ja uważam, że dla, w moim mniemaniu Lukas nie jest żadnym influencerem, ani żadną ciekawą personą. I dlaczego ja miałbym się z nim bić? Bo a, no ja już gdzieś tam jakieś swoje zasięgi mam i swoich fanów. On ma małe konto, dwadzieścia tysięcy na Instagramie.
Kawał chłopa, sto dziesięć kilo, ja ważę dziewięćdziesiąt dwa i tak naprawdę czemu miałbym się z nim bić? To ani dla mnie przeciwnik, który nie jest ani atrakcyjny w moich oczach, ani nie ma zasięgów, płacą mi takie same pieniądze ee, za niego, a nie większe, więc po co ja mam wychodzić i się męczyć i przepychać kurwa z chłopem dwadzieścia kilo cięższym ode mnie? Wiecie co, no, no i co? Później by dostałem propozycji walki z owcą. No to ja mówię, że okej, no z, z owcą się mogę bić, kurwa, najlep- M M A, gołe pięści, kolana, łokcie, wszystko. Full, na fullu, totalna opcja. Ja tam chcę wejść go, kurwa, zrobić z nim porządek i tyle. Okej, okej. No to w końcu finalnie stanęło, że to będzie walka w boksie. Ale mówię, kurwa, to dodajemy łokcia i kolana. Okej, mogę się bić w boksie, ale robimy łokcia i kolana. Okej. No i taka była rozmowa. Potem nagle dwa, kilka dni przed konferencją, uwaga, dowiaduję się, że ja walczę w walce trzech, kurwa, w oktagonie, wszyscy na wszystkich. A ja mówię, przecież ja nie, w ogóle się nie zgadzałem na taką opcję, przecież było coś już dogadane na perfekt i tak dalej. No, że zawalcz, zawalcz, zawalcz. Ale ja nie, ja się nie czuję na, w stanie, na siłach, żebym miał się walczyć z, z dwoma ludźmi przeciwko sobie, yy, z dwoma kurwa grubasami jebanymi. No przepraszam was, no czemu? I czemu ja mam walczyć jeszcze w tych samych pieniądzach, toczyć dwie walki? Jedną i drugą z nim. Przecież to jest totalnie abstrakcyjny pomysł, tym bardziej, że uwaga, kolejna sprawa, ja mam z owcą faktycznie realny konflikt, nienawidzę go kurwa śmiecia, mam ochotę zrobić... Yy, yy, mam ochotę zrobić mu naprawdę solidną krzywdę i wyobraźcie sobie to tak, jest konflikt dwóch ludzi, którzy się nienawidzą, a totalnie randomowo kurwa wlatuje do klatki, no nie wiem, kurwa ekspedientka z Żabki i mówią, napierdalaj się z nami. No chuj takie coś w ogóle, to po co ja mam to przyjmować? Więc stwierdziłem, okej, no w takim wypadku nie, sorry, ja byłem dogadany na walkę z owcą i ja przyjmuję walkę z owcą, jeśli nie, no to po prostu no, trudno, nie, nie będę walczył teraz i, i tyle, no przykro mi bardzo, no. Kochani, wytłumaczcie mi, jaką ja mam kurwa zaletę, jaki ja mam w tym interes, żeby się z nim bić. Wytłumaczcie mi proszę, ja powiem wam mało tego. Ja od razu jak dostałem propozycję walki z Lukasem, to uwaga, ja do niego napisałem i napisałem do niego z takim tekstem: byku, słuchaj, ja nie, nie mam żadnego interesu, żeby się z tobą bić. Ja mam te screenshoty, ja wam to mogę kurwa pokazać, wrzucić na diabełki, kurwa, zapraszam serdecznie, wbijajcie do mnie na kan- mój kanał nadawczy e, Diabełki na Instagramie Grzegorz Podłoga Hellboy Podłoga Gluszcz. Ja tam wam wrzucę, jak chcecie. I słuchajcie, Ja do niego napisałem, mówię, byku, wytłumacz mi sam, jaki ja mam interes się z tobą bić. Masz małe konto, kurwa, nie mamy konfliktu, nie jesteś dla mnie atrakcyjny. No, kurwa, jesteś kawał chłopa, czemu miałem się z tobą bić? Gdzie ty mi na Fame M M A podszedłeś do mnie i, i, i jeszcze podałeś rękę? Eee, mówię, a on tam zaczął mnie cisnąć, znaczy nie, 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 że cisnąć mnie, tylko zaczął cisnąć Karolinę i ja mu powiedziałem, to chuj ci w dupę, ja w takim wypadku nie przyjmuję żadnej walki, jeśli nie umiesz się zachować, jeszcze wyzywasz bliskie dla mnie osoby, to chuj, nie przyjmuję tej walki i tyle. I już to tyle czasu temu mu to powiedziałem. To było tyle czasu temu już powiedziane. Także mm, tak to wygląda. Mówię, no słuchajcie, no ja nie mam, ja nie mam żadnego interesu, żeby się z nim bić. No kurwa, on to nie jest dla mnie atrakcyjna osoba. A ja mam faktycznie realny konflikt z, z kim innym i, i, i wolę się bić z tym, yy, z kim miałem gdzieś tam prowadzone rozmowy. No jeśli nie będzie takiej tej walki, no to trudno, no kurwa, no nie będę walczył, no ja pierdolę, no co mam zrobić? <laughs> Mam jeszcze sto tysięcy innych osób, które chcą się ze mną napierdalać. Więc tak wyglądała cała sytuacja z Lukasem. Dlaczego odmówiłem walki? A to, że on mówi, że jestem y, obsraniec? Dobra, kurwa, niech se mówi. W chuju mam co... W chuju mnie jego zdanie interesuje. Jego zdanie akurat mnie interesuje y, najmniej. Ja bym wolał, o, to ja bym wolał sobie wejść do klatki z szachtą. Ale wiesz, jak miało być teraz? No mówiłem, że miała być walka trzy, trzy na jeden. Ale na chuj ja mam się bić, kurwa, z dwoma rywalami i toczyć dwie walki podczas jednej walki, kurwa, jeszcze w tych samych pieniądzach. No przecież to jest totalnie nieatrakcyjne dla mnie. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, ja, nie, ja się nie szykowałem teraz na dwie walki, tylko na jedną walkę. A to, a po co w ogóle mówić ci, kurwa, że ja jestem, wiesz, okej, jeśli uważasz, że jestem obsraniec, dobra, niech będzie, mnie to tam koło chuja lata. Naprawdę, ja mogę być obsrańcem w twoich oczach. Ja po prostu nie mam w tym żadnego interesu. Daj mi, kurwa, sto tysięcy za walkę z tobą, okej, wyjdę, nie ma problemu. Chcesz, dograj to, okej. To przynajmniej sobie zarobię. Więc tak to wygląda. <clears throat> Ja mam realny konflikt, mam z kim walczyć, mam ochotę komuś zrobić krzywdę. <clears throat> I tyle. I ja wolę sobie wyjaśnić swój konflikt, kurwa, w klatce, przy okazji wysłać kogoś do szpitala, i, i, i zarobić sobie przy okazji pieniążek, nie? A nie się kurwa z, z dwoma napierdalać na jednej gali podczas tej samej walki. No po co? Jaki to jest kurwa interes? Tym bardziej, że mówię, żeby to były jeszcze jakieś, nie wiem, osoby, które faktycznie mają zasięgi, nie? Że ta walka byłaby jakoś bardzo medialna, że coś tam by się kurwa na... że to by było naprawdę bardzo fajne i ciekawe. Ale kurwa, dają mi dwóch no-name'ów i ja mam się napierdalać z dwoma no-name'ami, którzy ważą po prawie sto dziesięć kilo. No to jaki to jest kurwa dla mnie interes? No widzowie, no przepraszam was, no nie oszukujmy się. Jaki chcę, no to słuchaj. Ja mówię, Lukas, ja mogę sobie z tobą zawalczyć, jeśli mi dobrze za ciebie zabecelują, to, to możemy zawalczyć, ale nie na tej, tylko na następnej gali w walce jeden na jeden nie ma żadnego problemu. Naprawdę. Nie ma żadnego problemu. Niech mi tylko za ciebie zapłacą. <clears throat> Przyjmuję wyzwanie i tyle. Teraz mamy walkę z kim innym i się skupiam na tej walce. Lukas by cię pozamiatał jak klocki Lego. No dobrze, no niech to, to nie okej, no i co? No to niech mnie pozamiata, no zobaczymy. Dostanę propozycję z nim jakąś ciekawą, konkretną, to z nim wyjdę. No dla mnie to nie jest żaden atrakcyjny rywal. To chociaż kurwa dajcie mi zarobić za niego. Masz rację, Grześ, bądź mądrzejszy. Dziękuję, Moniśka, że tutaj jesteś i, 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 i mnie wspierasz. Szachta w K jeden ci demoluje. No okej, ale to ja bym się bił w M M A z nim jak już. Ten Lukas jest bardzo fałszywy. No, tym bardziej, że wiecie, no, była sytuacja, gdzie jak byłem na fejmie, chyba tam dwadzieścia ileś, nie pamiętam, chyba dwadzieścia dwa, to sam do mnie podszedł i mi zbijał pionę, a teraz mnie kurwa wyzywa, bo walki chce. No to ja pierdolę. Masakra. Jeszcze mi naubliżał gdzieś tam, okej, może z Karoliną nie jesteśmy razem, ale, ale naubliżał też ją. Gdzieś tam ja mam szacunek ze względu do niej za to, że z nią byłem. Gdzieś tam traktuję ją jako bliską osobę, pomimo tego, że już nie mam takiego kontaktu jak wcześniej. I, i chyba tam widziałem, że już chyba kimś jest zainteresowana, no ale sorry, no nie pozwolę obrażać, nie, jeszcze do mnie. Kurwa, no jak tak można w ogóle, no ja pierdolę. Lukas, widzę, napisał na czacie, że ja chcę. Lukas, słuchaj, ja mam teraz z kim walczyć, naprawdę, zaufaj mi. Dla mnie to nie jest atrakcyjne wchodzić z tobą do klatki i toczyć pojedynek, kurwa, z dwoma chłopami naraz. Bo ja dostałem od włodarzy jeszcze rozpiskę, jakby miał wyglądać ten pojedynek. Spokojnie, chcesz zawalczyć? Nie ma problemu. Dostanę od federacji fajną propozycję, zawalczę z tobą, w tej wadze, którą masz. Tylko teraz, jeśli się dogadam i ta walka będzie ta, na którą się umawiałem wcześniej, to, to sorry, mam z kim walczyć i, i się wolę skupić na razie na tym.
Zresztą ja nie jestem w twojej wadze, byku. Ja ważę dziewięćdziesiąt dwa kilo, a ty kurwa sto dziesięć, chłopie. I co ty się... <laughs> Albo ty mi zapłać, stary. Jak mi zapłacisz dobrze, to, to wyjdę. I wiecie co jest najgorsze, że każdy się gdzieś tam do mnie spierdolił, że ja, że ja walki odmawiam. No i mam prawo takie kurwa odmówić. Ja pierdolę, co w tym złego? Chyba mam prawo odmówić. Mam prawo walczyć z kim chcę. <clears throat> To ja nic nie chcę z tego względu, bo mam dogadaną walkę i tyle. Jak chcesz, to możemy się w przyszłości ponapierdalać. Stuwa i jesteśmy dogadani. Teraz to ja mam sprawę o... Dam ci sto ka. No i chuj. Ale to teraz to ja mam walkę. Chyba że, chyba że okej, jeśli dasz mi tą stówę i się dogadasz z włodarzami, to robię najpierw walkę z owcą, a potem biorę ciebie. Na tej samej gali. Ale tylko musisz dać mi kurwa kilka pojedynków odpoczynku, bo ja inaczej nie dam rady. Ja nie dam rady w trakcie jednej walki wziąć dwóch pojedynków. Rozmawiałem z włodarzami i, i mówiłem o tym, że ja nie dam rady podczas jednej walki zrobić dwa pojedynki. Najpierw kurwa biorę śmierdziela, potem mogę wyjść z tobą. <clears throat> Ale walkę bierzemy w M M A. No tak, ale okej, no każdy na każdego jest, ale toczę kurwa dwie walki po, podczas bycia tego zamkniętym, że jestem w oktagonie, więc jak ja widziałem rozpiskę, którą dostałem od włodarzy, to najpierw miałbym potoczyć walkę z tobą, a potem miałbym walczyć walkę z owcą, więc kurwa sorry, to ja sobie wolę najpierw stoczyć jedną walkę i potem mieć chwilę czasu na odpoczynek, yy, a nie zaraz się napierdalać z jednym i z drugim. Ja kończę jedną rundę i zaraz biorę drugiego, no bez przesady, to jest dla mnie za mocne. Ja nie jestem tak na, na tyle wydolnościowo przygotowany. Mogę wziąć dwie walki, ale, ale, ale e, potrzebuję czasu na odpoczynek.
No mówię, no tą propozycję, którą dostałem od włodarzy, yy, no to no, ja, ja powiedziałem szczerze, że ja po prostu nie dam fizycznie rady, żeby z dwoma osobami się naraz napierdalać. No przepraszam. No nie dam po prostu fizycznie rady. Ja nie jestem na tyle tlenowo przygotowany, tym bardziej, że, że tutaj też pochlałem i tak dalej. Więc, yy, no a mówię, z owcą mam faktycznie realny konflikt, to, to mówię, wchodzę i tyle. <clears throat> Cześć diabełki, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Oskaro jest tutaj na, na live. Siemano Oskaro, siemano byku. Cześć, cześć. No ja właśnie pokażę wam coś. Już spakowany jestem. Wracam do tej Polszy. Chcą się ze mną napierdalać. Mówię, dobra, chuj. <laughs> Zarobię chociaż trochę szmalu. Ponapierdalam się z nimi. Pozdro Oskaro, pozdro byku. Taki kozak jesteś, Lukas, weź owce. Ale owca się bić, kurwa, nie potrafi. Dlatego ja mówię, mogę zrobić owcę szybciutko, a potem odpocznę parę walki i się mogę wziąć za Lukasa. Nie ma żadnego problemu. Jeśli dostanę za to, jeśli, jeśli będą, będzie Prime chciał zrobić taką, ta dwie walki z odstępem, yy, a jeśli dogadamy finansowo, to okej, z odstępem mogę przyjąć, ale no nie dało rady stoczyć dwóch pojedynków w tym samym momencie. No prze, przepraszam, no to przewyższa moje możliwości. Trzeba też liczyć siły na zamiary, a nie być kozakiem i, i, i ten, i porywać się z motyką na słońce. To też nie o to chodzi. Żeby przyjmować walki tylko dla hajsu. Niektórzy może tak robią, no ale ja jak wchodzę do klatki, to daję sto procent z siebie, chcę zawsze wygrać i tyle. Dobra, okej. To rozmawiaj sobie, rozmawiaj z włodarzami. Ja jestem e, otwarty, ja jestem otwarty tutaj na, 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 na waleczkę drugą z tobą podczas tej samej gali. Jeśli dogadasz wszystko, dziękuję ślicznie za kapelusz, to możemy to robić. Eee...
Może dwa na dwa. Nie, ja już nie chcę żyć takiego... Ja już nie chcę żadnych dwa na dwa. Kurczę, ja nie mam zdrowia na takie rzeczy. Powiem wam, że po tej walce z Ambro, gdzie wtedy wygrałem z Ambro i ten Skowyra mnie dopadł, to powiem wam, że miałem takiego... Kurczę, taki niesmak. Pomimo tego, że czułem się w tamtym momencie wygrany, to jednak przegrałem ten pojedynek. I powiem wam, wiecie co, że ja jednak wolę klasyczne rozwiązania, kurczę, bo... Bo, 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 bo nie chcę takich dziwactw, kurczę, to jest też moje zdrowie. Tu co, to jest też rekord, no tam rekord sportowy, godność i, i ambicje to jest jedno, ale dwa to jest też zdrowie. A weźcie się, przepychajcie, kurczę, z takimi dużymi chamami naraz. Z dwoma, ten jeden to wiem, że on się tam bić nie potrafi, kurwa, on ledwo co potrafi lewy prosty wyprowadzić. Mm. Ale najlepsze walki to jeden na jeden, tym bardziej, że tu mam konflikt dokładnie i po co, wiecie co, słuchajcie, po co to w ogóle się męczyć i kurczę. Mówię, ja mogę robić walkę jeden na jeden na tej samej gali, ale, ale kasa na stół i potrzebuję trochę przerwy, bo dwóch walk nie dam rady pociągnąć po prostu w czasie, w czasie jednej, z dwoma naraz. No i, a, no i też pamiętajcie, pamiętajcie, że on waży sto dziesięć kilo, nie? Ja ważę tam dziewięćdziesiąt dwa, trzy, może, więc tutaj też jest spora przepaść wagowa. Ale chuj, nawet te sto dziesięć, słuchajcie, jak się dogadamy, rzuci mi stówę, to i te sto dziesięć, słuchajcie, wezmę, dam radę sobie. Tylko najważniejsze, żeby mi dali parę odstępów od tego, od, od pojedynków. Ja to czekam na walkę z Baranem. No nie wiem, czy taka walka będzie. Słuchajcie, nie mogę wam nic likować, ani nic mówić. Fajnie by było, sam bym chciał taką walkę. Widzieliście, że dziewczyny były ogłoszone? Dziewczyny są już oficjalnie ogłoszone, dziewczyny będą się biły. <laughs> Kurczę, powiem wam, że tą walkę to będę chciał obejrzeć na pewno. Pomimo tego, że jest jak jest między nami, to gdzieś tam, yy, to gdzieś tam tą walkę chcę obejrzeć. Ciekawe z kim. No nie wiem, nie mogę wam mówić. Nie mogę wam mówić. Nie wiem.
Ale powiem wam, mogę wam tylko powiedzieć, słuchajcie, że jeśli to będzie ten pojedynek, yy, <laughs> ja wam powiem, że jeśli to będzie ten pojedynek, o którym ja myślę, to dla mnie to będzie najciekawsze starcie. To będzie najciekawsze, yy, to będzie najciekawsze starcie. Naprawdę. Dla mnie, oczywiście w moim mniemaniu. <laughs> Oczywiście w moim mniemaniu. Chory. <laughs> Masakra. Kiedy wracasz? Byku, wiesz co, ja już mam spakowane torby, wiesz? Ja już mam spakowane torby, czekam tylko na jeden telefon i, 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 i wracam. Albo i nie wrócę, zobaczymy. Na razie mam spakowane torby. Na razie mam spakowane torby, ale czy wrócę, czy nie, to jeszcze nie wiem. A czemu wracasz? No, z, być może. Tak, mówię, że do dwudziestego ósmego mam wykupione. Tak, to fakt, mówiłem tak. I było wykupione, ale cofnąłem rezerwację. Cofnąłem rezerwację. No dobra, to może pogadajmy trochę. Eee... No